Jesteśmy krainą błotem i gruzem płynącą. Jesteśmy dziadami. Marcin Ziółkowski, witam w Ziulcaście po zgrupowaniu kadry Michała Probierza. Po pierwszym zgrupowaniu kadry Michała Probierza. Niestety jesteśmy dziadami. Zdobywamy jeden punkt z Mołdawią w tych eliminacjach. Jeden. Mołdawia strzela nam 4 na 6 bramek. Pogrzebaliśmy sobie praktycznie szansę na bezpośredni awans. Fatalna sytuacja, w jakiej naprawdę dawno nie byliśmy, bo widmo niepojechania na pierwszy od 2014 roku turniej jest coraz bliżej i jest prawie pewna. Okej, jeszcze są baraże, jeszcze może się jakiś cud zdarzy, ale mało kto wierzy, że ten cud się naprawdę wydarzy. Ja chciałem bardzo krótko powiedzieć o tym zgrupowaniu. Cieszy mnie wpływ Piotra Zielińskiego na grę polskiej kadry. Uważam, że w końcu gdzieś zaczyna grać na miarę swojego potencjału Piotrek i miło było widzieć, że tak naprawdę każda akcja przewija się przez niego, że on zawsze szuka tych rozwiązań, które mogą coś dać tej kadrze i to mi się bardzo podoba. Widać też wstępnie jakiś zalążek współpracy z Sebastianem Szymańskim i jest to coś, co naprawdę mnie cieszy, bo myślę, że pomoc polskiej kadry powinna być oparta właśnie na tych dwóch zawodnikach. Jest to coś, co jest jednym z pozytywów tego zgrupowania niewątpliwie i naprawdę myślę, że może to nam dać sporo radości w przyszłości. Bardzo kontrowersyjnym powołaniem było wrzucenie Patryka Pedy do kadry A i muszę przyznać, że jest to wybór, który był bardzo odważny, ale to jest jeden z tych plusów zgrupowania. Okej, początek z Mołdawią miał bardzo niepewny, ale Wyspy Owcze to był pokaz jego umiejętności, gdzie rzeczywiście udowodnił swoją wartość. Ja ostatnio w rozmowie z portalem Eagle powiedziałem, że on na tym zgrupowaniu i on w ogóle na tej kadrze, on musi pokazać coś ekstra, on musi się wyróżnić. I w sumie w dwóch meczach się pokazał z takiej strony, gdzie był wyróżniającym się jakkolwiek graczem, bo gdzieś będzie się pamiętało o tych 15 minutach z Mołdawią, ale też będzie się pamiętało, że z Wyspami Owczymi zagrał pewnie.
Nie jest łatwo grać na narodowym, gdy jest się piłkarzem trzeciej ligi włoskiej, masz bodajże 21 lat i po raz pierwszy wychodzisz na narodowy, gdzie jest 50 tysięcy, prawie 60. To nie jest łatwe, ale można było zagrać gorzej. I właśnie teraz chciałbym przejść do Patryka Dziczka, który na narodowym zagrał fatalnie. Ten występ był fatalny pod każdym względem. Nogi jak z waty, facet, który gra w piłkę, no nie zniósł atmosfery narodowego. Porównałbym do tego Kubę Kamińskiego w debiucie z San Marino. Wtedy, gdy debiutował też Nikola Zalewski. No, Kamiński wtedy totalnie nie zachwycił. Było widać, że wręcz ma takie związane nogi, że jest trema bardzo widoczna. I to samo było z Dziczkiem. Gdy wszedł Slisz, było lepiej i w ogóle nasza kadra grała lepiej. Nie mówię, że tylko przez Bartka i jego wejście, ale po prostu było bardzo dużo prób atakowania z naszej strony. I było widać, że przerwa dała co nieco, bo odwróciliśmy wynik, co prawda tylko na remis, ale przynajmniej nie przegraliśmy, więc to już jest poprawa w stosunku do czerwcowego blamażu. Jednak no, po pierwszej połowie to była bardzo miła odmiana. I niestety znowu zagraliśmy z Mołdawią dwie różne połowy, z czego tym razem ta druga była dobrą. Na minus Tomasz Kędziora po raz kolejny. Znowu z Mołdawią zawalił. Myślę, że powinniśmy przestać powoływać Kędziorę, który nie byłby podstawowym obrońcą nawet w Lechu czy w Legii. W Rakowie pewnie też nie. Uważam, że powinniśmy ponownie powołać Pawła Bochniewicza. Uważam, że warto by było zrobić numer z Krystianem Bielikiem, aby powołać go jako piłkarza do środka obrony. Przecież tak grał u Michniewicza w U21. Ten słynny mecz, gdzie grał Chiesa, gdzie graliśmy na turnieju w Italii, gdzie wygraliśmy z Włochami 1-0 po bramce właśnie Bielika. Bielik grał tam w środku obrony. Ja jeszcze bym był ciekaw manewru, by Pawła Dawidowicza przywrócić do linii pomocy. Bo też tak grywał w końcu. I myślę, że warto by było wykorzystać to, że on może grać na innej pozycji niż środek obrony. Może właśnie on jakimś cudem okazałby się piłkarzem, który przydałby się właśnie w środku pola. Bo Bielik w środku pola, okej, niby tam dobrze sobie radzi w Championship, ale każdy dobrze pamięta, jak ostatnio wyglądał w polskiej kadrze, jeśli chodzi o mundial. Piłkarz z ławki, który nie miał siły biegać. No sorry, ale to jest kompromitacja.
Co jeszcze chciałbym powiedzieć? Bawi mnie trochę ta wojenka, jeśli chodzi o polską prawą obronę, prawe wahadło, bo Matty Cash naprawdę w tej kadrze nie pokazuje praktycznie nic. Poza meczem z Holandią nie przypominam sobie, żeby zagrał chociaż jakąś dobrą połowę. Mam wrażenie, że cały czas jest gdzieś zagubiony, nie wiem, może nie do końca skoncentrowany, jednak od piłkarza z Premier League należy wymagać. Jak to się mówi, żeby nawet ten test oka przeszedł, tak? Żeby było widać, że fajnie wypada na boisku. Niekoniecznie to muszą być jakieś dziwne wymagania pokroju ludzi, którzy lubią zawsze udowadniać swoją rację, mówiąc, że no jak ludzie wymagają od Zielińskiego 10 asyst w jednym meczu i 30 kluczowych podań, to się nie dziwię, że ludzi zawodzi. Nie. Matty Cash po prostu powinien nawet wyglądać na boisku tak, że czujemy, że to jest piłkarz Premier League, który wnosi jakość. A sorry, ale naprawdę Wszołek wypadł lepiej na tym zgrupowaniu, bo były tam jego chyba 2 czy 3 próby niecelne, ale mieliśmy te próby. A Cash miał bodajże jedną próbę dryblingu z Wyspami Owczymi i w ogóle chyba też się tam ślizgał, z tego co pamiętam. Wydaje mi się, że jeżeli taki piłkarz jak Cash nie może pociągnąć z dwóch, trzech akcji na boku, gdzie podobno jest on bardzo ofensywnie usposobionym obrońcą, no to myślę, że to słabo o nim świadczy, że tej wartości z przodu za dużo z jego strony nie ma. Nawet jeżeli w Aston Villa zawsze ma kogoś, kto gdzieś tam w jego rejonach się kręci, przez co też mu pomaga w grze. No ale też mamy prawo wymagać właśnie od Casha, żeby próbował w kadrze robić jakieś zmiany w tej kwestii i tworzył coś ciekawego po swojej stronie boiska. Myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten podcast. Mamy dużo gruzu, mamy dużo błota w obecnej kadrze, w obecnym PZPN-ie. No cóż, dobrze, że kolejny miesiąc teraz będzie bez polskiej kadry. Odpoczniemy od tego. Ja miałem jakieś tam drobne oczekiwania, typu, że zdobędziemy 6 punktów. No oczywiście, no 6 punktów, no to wygrana w obu meczach, ale uważam, że to jest obowiązek wygrać Wyspy Owcze, Mołdawia. Mieliśmy chyba 40 dośrodkowań z Mołdawią. No, tak ludziom się niektórym przypomniała dośrodkowia Probierza. No ale jednak tych okazji mieliśmy bardzo dużo, to trzeba oddać. I tak jak mówili, że no Probierz lubił w młodzieżówce oddawać piłkę rywalowi, żeby on tam się martwił, to tak właśnie było z Wyspami Owczymi chwilami, ale mieliśmy ten mecz pod pełną kontrolą, a z kolei z Mołdawią to my kontrolowaliśmy cały czas grę, gdzie dawało się parę razy wyczuć, że mogą nas załatwić z kontrataku.
Mieliśmy bodaj jeden kontratak w tych dwóch meczach, co mówi też o tym, z kim my graliśmy, bo oni się naprawdę nisko bronili. Mołdawia postawiła autobus, no a Wyspy Owcze, czy Mołdawia chyba też, potrafili bronić w piątkę w polu karnym. Takie nisko postawione bloki defensywne to jest problem też największych drużyn. No choćby Milan, któremu kibicuję, też miewał bardzo często problemy z tak grającymi drużynami w obronie. Więc to nie jest tylko problem Probierza, ale też problem większych klubów. Dobrze, to by było na tyle. Teraz będzie 10 minut, także życzę Wam miłego dnia, dobrego tygodnia. No i oby polska kadra gdzieś rosła w siłę i oby udało się awansować na Euro, mimo nawet jeżeli nie zasługujemy na ten awans, bo gramy źle. Do zobaczenia, do usłyszenia.